Cześć Wiesiu! Wiesz co, zainteresował mnie ostatnio bardzo popularny temat, jakim jest alternatywne zasilanie domu na wypadek przerw w dostawie prądu. Chciałabym dowiedzieć się najważniejszych rzeczy, które muszę wiedzieć przed wyborem, aby dopasować urządzenie do swoich potrzeb. Na początek prosiłabym Cię, żebyś mi wyjaśnił, czym w ogóle jest agregat.
Najprościej rzecz ujmując, agregat prądotwórczy to urządzenie, które stanowi samodzielne i niezależne źródło prądu elektrycznego. Jest wyposażony w silnik spalinowy, dzięki temu możemy wytwarzać prąd w miejscach oddalonych od sieci, takich jak kempingi. Produkt cieszy się ogromnym zainteresowaniem firm budowlanych, jak i prywatnych użytkowników.
A jak pracuje taki agregat?
Agregat prądotwórczy posiada silnik spalinowy, który energię uzyskaną w wyniku spalania przetwarza w energię mechaniczną. Ta wprawia w ruch wirnik prądnicy, której zadaniem jest generowanie siły elektromotorycznej, w wyniku czego wytwarza się prąd elektryczny.
No to mam już podstawę. Jak wiesz, jestem bardzo ciekawska i mam do Ciebie kilka kolejnych pytań, ale zacznijmy po kolei. Wiem już, jak pracuje agregat, wiem już, czym jest agregat, to teraz proszę powiedz mi, jakie mamy rodzaje agregatów.
My posiadamy trzy rodzaje agregatów. Silnikiem benzynowym mamy agregaty dwusuwowe i czterosuwowe, mamy agregaty z silnikiem diesla i na gaz płynny. Ważnym czynnikiem decydującym o wyborze urządzenia będzie liczba i moc urządzeń, jakie podłączysz do tego agregatu. Im większa liczba i większa moc, tym większy agregat będziemy musieli użyć. I teraz my skupimy się na tych agregatach z silnikiem czterosuwowym, bo one też dzielą się na jedno- i trójfazowe. W tym wypadku ja bym użył agregatu jednofazowego i taki podstawowy agregat jednofazowy to jest dwa albo trzy kilowatów, w zupełności powinien wystarczyć.
A skąd wiesz, że wystarczy?
Bo myślę, że taki agregat dwa trzy kilowatów pokryje Twoje zapotrzebowanie. Ty będziesz potrzebowała ten agregat do podłączenia światła, oświetlenia, będziesz potrzebowała do sprzętu A G D, do telewizora, na przykład do sprzętu R T V. Także to powinno wystarczyć. Przy doborze jednofazowego agregatu, w zależności od ilości i rodzaju zasilanych urządzeń oraz na podstawie okresowego pomiaru energii elektrycznej należy ustalić tak zwany współczynnik równoczesności, który pozwoli określić zapotrzebowanie mocy w stosunku do mocy zainstalowanych odbiorników, a co za tym idzie, moc agregatu. Zwykle moc załączonych odbiorników powinna wynosić około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent mocy znamionowej agregatu. Docelowe zużycie energii rozpiszemy sobie na kartce, tak by dobrać agregat z odpowiednim zapasem mocy.
Super mi to wyjaśniłeś i rozpisałeś. Moja wiedza zdecydowanie się poprawia. Wiesiu, a o co chodzi z tym agregatem inwerterowym?
Agregat prądotwórczy inwertorowy jest zasilany silnikiem inwerterowym, dzięki czemu lepiej nadaje się do zasilania urządzeń elektronicznych niż zwykły generator prądu. Tym samym jest dla nich bezpieczniejszy i gwarantuje, że nie zostaną uszkodzone przez zmianę napięcia prądu. Wszystkie nasze modele posiadają system A V R. To system automatycznej regulacji napięcia.
Czy jest coś więcej, co jeszcze muszę wiedzieć przed zakupem? Czy najważniejsze już wiem i możemy przejść do tematu uruchamiania?
Jak widać, wybór odpowiedniego agregatu nie należy do najtrudniejszych, jeżeli potrafimy określić własne potrzeby. Możesz zobaczyć film instruktażowy na naszym kanale. Jak zalać i uruchomić agregat. Link w opisie. A teraz, odpowiadając na Twoje pytanie, w agregacie, jak w każdym urządzeniu silnikiem, stosujemy standardowy olej do silników czterosuwowych S A E trzydzieści, ewentualnie S A E dziesięć W na trzydzieści. Musimy jednak pamiętać, by około pięciu godzinach pracy olej wymienić na nowy. Silnik jest na dotarciu i szczególnie na początku należy o niego dbać. Następnie zalewamy go paliwem i już możemy go uruchomić. W zależności od modeli może to być przez rozrusznik ręczny, kluczyk lub pilot, jak w przypadku agregatu Faworyt G I cztery tysiące E.
Okej, wiem jak przygotować agregat do pracy i jak go uruchomić. A co z podłączeniem do sieci?
Tego raczej nie powinniśmy robić we własnym zakresie. Są gotowe rozwiązania automatyki do agregatów, są też przełączniki wpinane w rozdzielnie elektryczne. Niemniej w przypadku podłączenia całej domowej instalacji elektrycznej do agregatu zalecamy kontakt z osobą z odpowiednimi uprawnieniami.
Dziękuję, Wiesiu, za wyczerpanie tematu. Bardzo mi pomogłeś. Was, widzowie, zachęcam do subskrybowania kanału, komentowania i lajkowania. Niebawem więcej filmów, które ułatwią wybór najlepszego urządzenia dla mnie, jak i dla Was. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.